A. E. Super, szerokie uśmiechy teraz. Trzymamy i luźno. I proszę teraz panów yy, o kląskanie. Super. I wypychamy językiem policzki. Lewy, prawy. Na przemian. Tak, super. Zaciskamy wargi. Mhm. Pięknie. I mlaskamy. I ramiona do tyłu. Ciągniemy dwie sylaby. Czaka. Czyky. Taczka. Super.
W dwa tysiące piątym roku, na początku roku zaczęły się objawy. Była mocna chrypka. Chrypka i to tak przechodziło. Znowu się nasilało. Ty weźmiesz swoją grupę, a ja pokażę na materacu ćwiczenia.
Tak, ja biorę swoją grupę. Tak. Tak, tak.
Jak poszedłem po wynik histopatologiczny i lekarz, który mi to przeczytał, zrobił się blady i powiedział, że wynik jest bardzo niekorzystny dla mnie, że jest fatalny. Nie sądziłem, że to jest rak. Wypuszczamy powietrze, woreczek na dół. Trzeba te powietrze tak wypuścić, żeby plecy dochodziły do materaca. Całe powietrze. Cały czas trzeba oddychać. I jak to opanujecie, ci co nie mają, pozyskacie węch i smak, to wam to gwarantuję. Pracowałem jako górnik. No i oczywiście paliłem. I to paliłem jak smok. Jedno było szczęście, że pracowałem pod ziemią. To te siedem i pół godziny się nie paliło, bo kopalnia metanowa, zakaz palenia. No ale jak człowiek wyjechał na powierzchnię, to od razu pierwsze było właśnie dwa papierosy. Tak aż się w głowie zakręciło.
Nabierz, powoli, trzy, trzy, na dół, na dół, na dół, wypuszczamy. I wypuszczamy. Całe, całe, całe. Wypuszczamy, wypuszczamy. Wypuszczamy. Tak, żeby plecy dotykały materaca. Okej. I do góry. Przytrzymać. Następny. Szczęście było takie w tym moim nieszczęściu całym, że akurat moja pani doktor, która mnie prowadziła, powiedziała, że w Tarnowskich Górach zawiązuje się taka samopomocowa grupa wsparcia. I tą grupę zakłada osoba po usunięciu krtani, więc pojechałem tam. Był tam jeden pan z brodą. Jakoś tak dziwnie mówił. Podniósł tą brodę. Patrzę, pan ma otwór, rurki nie nosił. Pojechałem na turnus, no i po tygodniu zacząłem mówić. Przed tym wyjazdem na ten turnus przyrzekłem sobie tak, że jeżeli się nauczę naprawdę mówić, jeżeli to jest prawda, że można się nauczyć mówić, to ja również będę pomagał innym. Jak zobaczyłem tych ludzi, którzy tu przyszli, byłem w szoku. Nie było miejsca, nie miałem gdzie usiąść. Ten wiersz się nazywa Ku pokrzepieniu. Się trzymajmy, moi mili, choć bez krtani będziemy żyli. Trzeba być twardym, nie dać się, że choroba, że rak krtani.
Się trzymajmy, moi mili, choć bez krtani będziemy żyli. Jak to zrobić, któż to wie. Trzeba być twardym, nie dać się.
Chodzę na szpitalne podziały. Jak ja mu pokażę, podniosę apaszkę, że nie mam krtani, to on już jest bardziej poufny, powiem szczerze, jak rozmowa z najlepszym psychologiem. Bo ja jestem tego żywym przykładem. On wie, Czy ja to czuję, to co on czuje. Nie mam żadnych zahamowań, nie mam nic. Po prostu funkcjonuję tak jak kiedyś. Wiadomo, głos jest inny, a paczka no, krawat ubierzesz, trochę dusi. No ale są dni, że trzeba poświętnie się ubrać, prawda, żeby się jakoś reprezentować.
I niech pan sobie próbuje właśnie łyczek wody. Tak, połknąć. Pięknie, o. I też pamiętamy o ruchu ust, tak, czyli o. A teraz dzióbek.
Bez wsparcia najbliższych nie ma sukcesu. Nie, nie byłoby tego wszystkiego.
Jak tutaj pierwszy raz przyszedłem, to już minęło tylko to nie wiadomo kiedy, bo tu jest fajna atmosfera i się fajnie tutaj zachowujemy tam elegancko.
Jak tak epidemią no to ała.
Ja też wolę tutaj trochę pogadać, porozmawiać, nie ma sprawy.
Jest i dobra strona tej mojej choroby. Nigdy w życiu nie byłem zaangażowany w działalność wolontariacką, społeczną, w pracy. Usłyszałem u jednego z moich przełożonych, że powiedział o mnie, że jestem antyspołeczny typ. Do urzędu żadnego przed operacją nie chodziłem. Wszystko żona załatwiała. Mnie to nie interesowało. Natomiast teraz wszystko załatwiam ja. Oprócz tych spraw urzędowych, to nigdy nie spotkałbym tyle znajomych, tyle przyjaciół w całej Polsce.